Cześć, witajcie na moim kanale. Jestem w Pepco, zapraszam Was na mały przegląd ze mną. I mamy takie podkoszulki damskie, ale ja lubię bardziej te i mogę polecić za dwanaście złotych. Sama je kupuję, słuchajcie, bardzo fajne są, takie uniwersalne. I słuchajcie, jeżeli oglądacie ten film, zostawcie łapkę w górę koniecznie, żebym wiedziała, że chcecie takie filmy. Zostawcie komentarz albo serduszko. trzydzieści złotych. I słuchajcie, zobaczymy, bo jest taki misiek fajny, rzucił mi się w oczy. Ja lubię takie misiowate rzeczy, bo one grzeją, są sztuczne, ale szybko wyschną i grzeją. I takie ma guziki. I nie wiem, czy muzyki nie będę musiała usunąć. To jest taka koszula. I zobaczymy cenę. pięćdziesiąt. Bardzo mięciutkie, fajne i kremowe. Do wszystkiego pasujące. Bardzo fajne to jest, słuchajcie. Bo można to rozpiąć sobie, traktować jako żakiet. O. Te kurtki już Wam pokazywałam. Tą tak samo, ale jest sweterek, ale taki kaszmir. To nie jest kaszmir, ale ala. trzydzieści pięć. I słuchajcie, nie pytajcie o skład, bo składy są napisane bardzo małymi e, druczkiem. Ja tego nie przeczytam, ale za taką cenę nie ma e, kaszmiru czy wełny. I kolejny sweter. Zapraszam Was na moje filmy shorts. Będzie tam coś z mojej ostatniej wyprawy, więc zachęcam. Fajne guziczki i też taki misiu. I bardzo ładny kolor. pięćdziesiąt. I taka rozmiarówka. O, tak się prezentuje, bardzo fajny. I coś widzę fajnego jeszcze. O, to są zakupy na żywo ze mną. Bardzo fajna kolorystyka moja kremowa. O, moment. Jest tego bardzo dużo. Jest taki sweter z takiej miękkie tworzywa, ale nie ma ceny. Jest taki kremowy, warkocze, zawsze modne. Cena czterdzieści pięć. O.
Jest coś rozpinanego, kremowego, fajne guziki i fajnie, że to są neutralne kolory, do wszystkiego pasują. E, taki kolor basicowy. E, słuchajcie, i bluza z myszką Miki. Też basicowa i zobaczymy cenę, jak się dopcham. E, o, pięćdziesiąt i taka cena. I tak to się, słuchajcie, prezentuje. O.
Wskocz w filmowy świat Beetlejuice i Corpse Bride z naszymi hitami cenowymi.
I słuchajcie,
Bluzy lub spodnie damskie lub męskie z licencyjnym nadrukiem kosztują tylko trzydzieści pięć złotych, a spodnie dziewczęce lub chłopięce tylko trzydzieści złotych.
zaraz te zielone rzeczy wam pokazywałam, ale mamy fajne spodnie.
Niewiarygodne! Koszulkę męską sto procent bawełny możesz kupić już za dwadzieścia złotych, a za jedyne piętnaście złotych kupisz koszulkę chłopięcą albo dziewczęcą.
O, takie rurki czarne. Moment. Takie czarne rurki, skiny.
A wszystkie stylizacje idealnie uzupełnią skarpetki dla całej rodziny już od dwunastu złotych.
Cena czterdzieści złotych. O.
Niewiarygodne, ale możliwe w Pepco. Pepco. Pokochaj niskie ceny.
Dobra. A wy, słuchajcie, pokochajcie mój kanał. <laughs> O, widzę coś bling bling. Te niektóre rzeczy nie pokazuję, bo wam pokazywałam. Taka tunika. Bling bling, sylwestrowa. Tu ściągana. I cena trzydzieści pięć. I to jest trzy X L, ale dla mnie to jest, słuchajcie, L-ka luźna. Nie wyobrażam sobie, jak malutka musi być S K. No i tak się, słuchajcie, porobiło z tymi, um, z tymi rozmiarami, powiem wam. Te dżinsy wam już pokazywałam, tą kurtkę pokazywałam. E, idziemy dalej. Mamy takie gładkie podkoszulki za dziesięć złotych. Odpowiednik męski i dla mnie to nie jest trzy X L, tylko L. E, nie wiem, czemu jest tak zaniżona rozmiarówka. E, no nie wiem, powiem wam. Te sweterki są takie sobie według mnie, ale wam pokażę cenę. dwadzieścia pięć. Mhm. Ale tutaj fajny, fajną bluzę widzę. I chcę ją pokazać wam. Pasy.
Cena pięćdziesiąt złotych. Taki meszek. Nawet fajna. O. Mamy muzyczkę. Czy tak, słuchajcie, patrzę. Jakaś panterka się zachowała. Sukienka z pantery. Nie z pantery, tylko z węża. O. Nawet fajnie, słuchajcie, krój ma. I to sztuczne. Ten sweterek chyba wam pokazywałam. O. I te miśki. I jeszcze mamy coś takiego. Za dwadzieścia pięć. I słuchajcie, jeżeli nieraz nie mówię ceny, ale macie zbliżenie z bliska i to widzicie. Więc chyba to wystarczy. Mamy spodnie, słuchajcie, dresowe. Takie dość wielkie. I to są spodnie damskie. Ale to są X X X L, dlatego trzydzieści złotych. O, myślałam, że to jakiegoś oversize'a w końcu zrobili. Tą kurtkę wam pokazywałam. Ktoś mi w komentarzu napisał, że nieładna, coś tam. Mi się podoba. Fajny kolor. A, że sztuczna. No, ale wiecie co, no to są takie kurtki na przykład sportowe, to one są tylko ze sztucznych materiałów, te odparowujące pot, więc takie pisanie też, aby napisać komentarz głupi i negatywny, to też jest bez sensu. Według mnie jest strata czasu tych osób. Bo nie bierze biegać w bawełnianej podkoszulce, bo będzie mokra, tylko takiej specjalnej, mm, która odprowadza wilgoć. A one są takie rzeczy zazwyczaj sztuczne, więc taki hejt, aby hejtować sztuczne rzeczy, to też jest taka głupota według mnie. Mamy taką kurtkę fajną, sportową, za sześćdziesiąt. No i z tego miejsca dziękuję Wam za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia. Hejka!